Ciao a tutti, Paulina Wiezik, kanał ItalYOLO, a tutaj jest mój mąż, od wczoraj dumny właściciel mieszkania w Monopoli. W tym wideo powiemy Wam drugą część naszych perypetii, czyli o tym, jak
Kupiliśmy mieszkanie.
we Włoszech, w centrum historycznym Monopoli, które za nami. Czyli w tym odcinku opowiemy o tym, jak wyglądała procedura właśnie samego przesyłania pieniędzy, podpisywania aktu notarialnego, tego, co się działo po tym, jak akt podpisaliśmy, czyli będzie troszeczkę takiej praktycznej strony tego, jak na przykład trzeba co zrobić. Zapłacić podatki,
Wymienić zamek.
wymienić zamek i tutaj
Kupić poduszkę.
<laughs> kupić poduszkę, to nie wiem, jeszcze nie kupowaliśmy. No i o tym opowiemy. Będzie też trochę włoskiego słownictwa, żeby było Wam łatwiej, jeżeli nosicie się z podobnym zamiarem jak my. To zapraszamy. Zapraszamy?
Zapraszamy.
Tak. Szukając mieszkania, kierowaliśmy się konkretnymi kryteriami, o których mówiłam już w naszym poprzednim wideo. Kupujemy mieszkanie we Włoszech. Miało być w urokliwym miasteczku, blisko morza, blisko lotniska działającego przez cały rok, bo uwaga, wiele lotnisk działa jedynie w okresie między kwietniem a wrześniem. Nas interesowało coś, co działa, póki co działa lotnisko w Bari przez cały rok dosyć prężnie. Z Krakowa mamy loty codziennie. W naszym budżecie do 150 tysięcy. Oczywiście Monopoli ten budżet przekroczyło, ponieważ Monopoli spełniło wszystkie nasze kryteria, czyli naprawdę jest to miejsce dla nas idealne, w którym już byliśmy, mieszkaliśmy, sprawdziliśmy, zakochaliśmy się, ale oczywiście no, budżet tutaj musieliśmy troszeczkę przekroczyć, ponieważ mieszkania takie 60-90 metrów w centrum historycznym Monopoli i w pobliżu centrum historycznego to są ceny krakowskie, warszawskie, trzeba liczyć między 200-400 tysięcy euro, w zależności oczywiście czy macie taras, czy macie balkon, czy widok na morze, jaki standard. No my oczywiście celowaliśmy w tą niższą granicę i to, co nam się udało kupić, nas zadowala. Zresztą w dalszej części filmu Wam pokażę nasze mieszkanie. Udało nam się kupić mieszkanie bezpośrednio od właściciela. Zaoszczędziliśmy w ten sposób około 10 tysięcy euro. Tutaj myślę, że jeżeli chodzi o inne historie na YouTubie, to jestem troszeczkę ewenementem, ponieważ większość z Was korzysta jednak z agencji nieruchomości włoskich lub agenta polskiego lub i tego, i tego. Agencja włoska no, musi być opłacona, ponieważ to oni w większości wystawiają ogłoszenia, więc nawet jak korzystacie z pomocy polskiego agenta, to bardzo często i tak musicie zapłacić agencji włoskiej tą prowizję. Więc tak jak mówię, no, u nas to była oszczędność rzędu 10 tysięcy euro. Czy ja Was namawiam do takiego rozwiązania? Absolutnie nie. Ja jestem italianistką z wykształcenia i znam biegle język włoski, ale to i tak mnie nie uchroni w żaden sposób od prawa włoskiego, bo no, prawo włoskie też trzeba znać. U nas udało się tak naprawdę to, że mieszkanie, które my kupiliśmy już, Zostało 2 lata wcześniej sprzedane na kredyt, czyli już bank zweryfikował większość dokumentów, które zweryfikowałby za nas polski prawnik, to po pierwsze. Po drugie, ja sama wiedziałam, o jakie dokumenty poprosić, żeby sprawdzić, zweryfikować jakby stan prawny tego mieszkania. I takimi dokumentami jest lo stato legittimo, czyli stan prawny z gminy, który no, musi właściciel dostarczyć na prośbę kupującego, gdzie jest poświadczone, że mieszkanie stoi legalnie, wybudowany blok jest legalnie, czy kamienica nie ma co do niego żadnych roszczeń, nielegalnych dobudówek. DICO, czyli certyfikat zgodności z normami instalacji, czyli że prąd, kanalizacja i tak dalej, wszystko jest podpięte, gaz w sposób no, zgodny z obowiązującym prawem. APE, czyli certyfikat energetyczny, który w ogóle jest wymagany już w Polsce też przy sprzedaży. I tutaj warto jednak zwrócić uwagę na to, żeby to nie była ta najniższa klasa energetyczna. U nas to jest klasa energetyczna D, co oznacza, że my przez najbliższe lata nie będziemy musieli w żaden sposób modernizować tego mieszkania, żeby ta klasa energetyczna była wyższa niż E. Ponieważ wszystkie mieszkania w klasie F i G, czyli w tych najniższych, tak zwane wampiry energetyczne, będą musiały zostać zmodernizowane i kupując takie mieszkanie, no wy się godzicie na to, że no w niedalekiej przyszłości, jeżeli tylko nie zmieni się w żaden sposób prawo w Unii Europejskiej, będziecie musieli takie mieszkanie zmodernizować, a to, zwłaszcza w starych budynkach, wymaga no dużego nakładu cierpliwości i środków, ponieważ wszystko trzeba zrobić pod konserwatorem. Więc no tutaj fantastycznie się złożyło, bo my mamy certyfikat energetyczny D, czyli bardzo ok. Także w kontekście tego, że będziemy to mieszkanie wynajmować, więc ono też nas nie pożre finansowo, choćby za klimatyzację. Dodatkowo to mieszkanie było cały czas wynajmowane na Bookingu i ja, szukając różnych mieszkań w różnych częściach Włoch, też sprawdzałam opinię na Bookingu, jeżeli mieszkanie było wynajmowane. I bardzo wiele ciekawych rzeczy się można było dowiedzieć na temat grzyba w łazience, na temat ogólnie wilgotności w mieszkaniu, tego, czy jest zimno, czy jest ciepło, czy jest głośno, czy jakieś rury się nie zapychają. Naprawdę warto, jeżeli się decydujecie na kupno mieszkania bez agencji, a w ogóle z agencją również, bo agent włoski też Wam nie powie całej prawdy, jemu też zależy na tym, żeby mieszkanie sprzedać. Więc zweryfikowawszy te wszystkie rzeczy, po podpisaniu oczywiście umowy przedwstępnej, o czym mówiłam już w poprzednim wideo, wyjechaliśmy do Włoch, umawiając wcześniej datę podpisania aktu notarialnego.
Co robisz, Krzysiek?
Robię przelew na kupę hajsu do Włoch dla notariusza, którego znamy tylko z widzenia.
Znaczy nie, to nawet jego nie znamy, bo to jego ojcu robimy ten przelew, bo facet, z którym my załatwiamy, nawet nie jest notariuszem.
Dokładnie tak.
<laughs> No, to się okaże, nie? <laughs> Co się wydarzy. Tu są nasze rzeczy. Walizka, plecak, torba. I jutro wstajemy o której?
Szósta, piąta?
No, gdzieś 5:50 i lecimy do Włoch.
Relacji ciąg dalszy. Lecimy. Lecimy. Potem będziemy dzwonić do banku, czy przelew już poszedł? Szaleństwo. Prawie się spóźniliśmy znowu, mama. Prawie się spóźniliśmy znowu.
Jakie formalności czekają na nas przed podpisaniem aktu notarialnego? No oczywiście pierwszym takim głównym elementem jest codice fiscale, czyli taki numer podatkowy włoski, który możecie albo wyrobić w Agenzia delle Entrate, w jakiejkolwiek Agenzia delle Entrate we Włoszech, albo łatwiej można to zrobić przez stronę ambasady włoskiej, przez maila i tak naprawdę w 30 dni maksymalnie otrzymujecie mailowo codice fiscale i my się zdecydowaliśmy na ten krok bez problemu, dostaliśmy codice fiscale. Co więcej, ja już miałam codice fiscale kiedyś i wydawało mi się, że będą mi robić problemy, ale w jakiś sposób magiczny chyba, nie wiem, nie znaleźli tego mojego poprzedniego, bo miałam pojedyncze nazwisko wtedy. Nie wiem, nie wnikam, dostałam, działa. Druga rzecz to konto we włoskim banku. Konto we włoskim banku dlatego, że jak przebiega proces kupna mieszkania? Klucze dostajecie do mieszkania w momencie podpisania aktu notarialnego u notariusza. Więc Wy już musicie, to nie tak jak w Polsce, że dopiero po akcie notarialnym robicie ten przelew. Włoch, kiedy kupuje mieszkanie we Włoszech, to jak przychodzi na akt notarialny, to on już ma z banku taki jakby czek, bonifico irrevocabile, czyli przelew, którego nie można cofnąć. I z tym zaświadczeniem przychodzi już na podpisanie aktu. No i to właśnie się uzyskuje, mając konto we włoskim banku. Ale my obawialiśmy się, że jak przyjedziemy na miejsce, to też nie jest takie hop siup założyć to konto bankowe. Część z Was mi pisała, że da się to zrobić tam w kilku bankach, że pomogli Wam prawnicy. No właśnie, my tej pomocy prawnika nie mieliśmy, to raz. Dwa, z tego co czytałam, nie wszystkie banki się zgadzają na otwarcie konta obcokrajowcowi, jeżeli nie ma się adresu zamieszkania we Włoszech, jeżeli się nie ma jakiegoś tam potwierdzenia od notariusza, to możecie w komentarzach, kto to robił i otwierał i nie miał żadnych trudności, napiszcie, jak to się robi, że tak powiem, dla potomnych. My się obawialiśmy, że tego nie zrobimy w 2 dni. Bez umawiania się w banku wcześniej. Po prostu obawiałam się, że się nie wyrobimy. Więc dla takich ludzi jak my jest druga opcja. I miało być bezpiecznie, bezstresowo, gładko miało wszystko pójść. A jak poszło, to zobaczcie sami.
Powiedz, Krzysiek, co robimy?
Próbujemy znaleźć pieniądze, które wysłaliśmy gościowi na słowo honoru.
Nieznanemu notariuszowi. Ile tych pieniędzy wysłałeś, Krzysiu?
Dużo.
No. Jeszcze mamy nadzieję. Jeszcze mamy nadzieję, że wszystko będzie okej.
Słuchajcie, tak możemy już chyba powiedzieć powoli, co się dzieje u nas. Ostatnie 14 godzin to był jakiś po prostu inkubo, czyli koszmar. <laughs> Bo co się dzieje na linii jakby my i kupno mieszkania we Włoszech? Troszeczkę obawialiśmy się, że będą problemy z założeniem szybko konta zagranicznego, bez pomocy prawników tutaj, bez jakichś tam gwarancji z naszych banków. Obawialiśmy się, że może to nam po prostu nie wyjść i po prostu nie zdążymy założyć tu konta i zrobić przelewu.
Więc chcieliśmy to zrobić szybko i bez problemów, bez zmartwień.
Chcieliśmy to zrobić szybko i bezpiecznie. We Włoszech istnieje coś takiego od ponad 10 lat jak deposito prezzo dal notaio, czyli jakby kupujący wysyła pieniądze na konto, no nie prywatne konto, tylko konto jakby firmowe notariusza. To jest konto, które jakby nie wchodzi w majątek prywatny notariusza, tylko to jest konto właśnie do tego, żeby tam wpłacać sumę, którą później ten notariusz przesyła bezpośrednio, jak już jest pewny, że wszystko jest ok i wpisze wszystko do ksiąg wieczystych, to wtedy dopiero te pieniądze przesyła sprzedającemu.
Nowo utworzone w ogóle.
No i to jest tak naprawdę najbezpieczniejsza opcja. Najbezpieczniejsza opcja, <laughs> narcystyczna osobowość Pauliny, najbezpieczniejsza opcja, jaka może być. No tylko, że niestety nie poszło wszystko tak, jak chcieliśmy, czyli wysłaliśmy w poniedziałek rano przelew. No i oczekiwaliśmy, to był przelew SEPA, że on dojdzie po prostu tak jak zwykle docierają wszystkie przelewy, które robimy zagraniczne, no maksymalnie tam 30-45 godzin, do 48 według prawa ono ma dojść następnego dnia roboczego.
Następnego dnia roboczego.
No i wczoraj nie doszedł, więc zaczął się stresik, bo tak naprawdę te pieniądze na depozyto prezzo, one muszą być według tam ustaleń notariuszy 48 godzin przed podpisaniem aktu. Tutaj notariusz się bardzo, adwokat bardzo się jakby był elastyczny i powiedział, że poczeka do dzisiaj do rana. No i dzisiaj rano poszliśmy w końcu do tego notariusza do biura, a jego nie było, więc już zaczął się lekki stresik. Jeszcze dodatkowo 6 dni temu w ogóle w Rzymie, dokładnie w ten sam sposób, notariusz po prostu nie wypłacił wszystkich pieniędzy kupującym i zniknęło 100 tysięcy euro z konta i nie ma go. No i wykreślili go z izby notariuszy i w zasadzie nie wiem, jak się to dalej będzie kończyć, więc takie miłe informacje do nas dochodziły. Oczywiście wiecie, notariusz to jest zawód zaufania publicznego, więc ja się tutaj nie bałam jakoś wyjątkowo, ale bałam się po prostu, że cała ta nasza piramidka, czyli no, logistycznie z dziećmi, z nianią, z przylotami, no że po prostu nie podpiszemy tego aktu notarialnego teraz. I to się już zaczynało robić, to było pierwsze ryzyko, a drugie ryzyko było jakie, że w ogóle nam
Że coś się stanie z tymi pieniędzmi.
z tymi pieniędzmi, że po prostu
No bo też było kilka takich niejasnych spraw, jak to, że tak naprawdę nie gadaliśmy, nie robiliśmy tego u notariusza, tylko u adwokata.
który jest synem notariusza i jakby prowadzi te czynności inne, nie? Więc też naprawdę wysłaliśmy prawie 200 tysięcy euro facetowi, którego na oczy nie widzieliśmy, nie?
W dodatku, no, umowie przedwstępnej nie występował notariusz i po prostu przysłał nam mailem numer konta.
Na konto wysłane na maila, więc po prostu tego
To tak się nie powinno robić i nie zrobilibyśmy tego, gdyby nie to.
nie powinno się tak robić. Podpisywał się co prawda Brad Pitt czasami,
No.
Nie znasz tej historii o Bradzie Pitcie?
Nie.
Nie znasz tej historii?
Nie.
Facet na Facebooku, który się podawa za Brada Pitta, wyłudził od kobiety, nie?
A to znam, jak Brad Pitta. Tak.
Na operację, bo Angelina Jolie mu nie daje, więc to mniej więcej taki case był. No teraz już byliśmy wreszcie na spotkaniu z panem adwokatem, który po prostu z uśmiechem na ustach nam powiedział, no przyszły dzisiaj rano pieniądze. I tyle, nie? I jakby on nie ma pojęcia, co my przeżywaliśmy przez ostatnie 12 godzin czy 16, nie wie.
Być może część z Was teraz żegna się nogą i myśli, że nigdy w życiu by czegoś takiego nie zrobiła jak my i że w ogóle pomysł kupowania mieszkania bez pomocy pośrednika jest idiotyczny. Powiem Wam, zgadzam się, <laughs> ale jeżeli nie chcecie wpaść w takie tarapaty jak my i chcecie sobie oszczędzić tych stresów, to warto dobrze się przygotować do tej procedury, do tego procesu zakupu. I możecie też to zrobić sami z pomocą specjalisty. A specjalista istnieje, <laughs> jest to Paulina Wojciechowska, która wraz z Anią i Marcinem Nowakami, których być może znacie, oni prowadzą taką stronę gdzie wyjechać.pl i ostatnio też mają taki profil na Instagramie na północ od Rzymu, bo kupili mieszkanie właśnie w Tusci, czyli w tym rejonie na północ od Rzymu. I niedawno całkiem zrobili właśnie wspólnie z Pauliną Wojciechowską, która jest agentką nieruchomości, Polką działającą we Włoszech i zna ten rynek od podszewki, zrobili razem takiego e-booka Dom we Włoszech. I jest to takie kompendium wiedzy, nie są to takie osobiste historie jak ta, którą chociażby ja opowiadam, tylko faktycznie zebrane wszystkie najważniejsze rzeczy, które ktoś, kto nosi się z zamiarem kupna mieszkania we Włoszech, powinien wiedzieć. E-book kupicie taniej o 25 zł wpisując kupon zniżkowy ItalYOLO pod tym linkiem, macie go też w opisie filmiku. To jest współpraca reklamowa, ale wiecie dobrze, że ja bardzo rzadko się podejmuję jakichkolwiek współprac i poleceń i jeżeli to robię, to dlatego, że jestem przekonana, że jest to dobry produkt. Tak czy inaczej, moi drodzy, wchodząc że tak powiem, na tą drogę kupna mieszkania, będziecie potrzebowali fachowej pomocy i warto nie dać się już na tym etapie nabić w butelkę, czyli faktycznie, jeżeli Wy będziecie przygotowani, to też będziecie później w stanie wybrać odpowiednią osobę z dobrym przygotowaniem, a nie będziecie łykać, że tak powiem, wszystkiego, co Wam ktoś powie, kto teoretycznie ten rynek zna. Dlatego przezorny zawsze ubezpieczony, warto się przygotować do tego procesu również samodzielnie, na tyle, na ile się da. Choć przez cały czas mieliśmy kontakt z adwokatem, to na podpisaniu aktu oczywiście był obecny już notariusz. To też Wam tutaj opowiadaliśmy z Monopoly na gorąco, że to też było dla nas trochę dziwne, że jakby wszystkie sprawy załatwialiśmy z adwokatem, który pracował w tym studiu notariusza, w tym biurze notariusza, był jego synem i pewnie był w trakcie aplikacji jakiejś notarialnej, natomiast już na samym podpisaniu oczywiście musiał być obecny notariusz. Trwało to dosłownie 15 minut. Uwaga, akt notarialny dostaniemy dopiero jak pojedziemy teraz do Włoch i to tak wygląda we Włoszech, że się na niego czeka.
Nie jak w Polsce, że się dostaje od razu do ręki. I to nie jest żaden powód do niepokoju. Po prostu to troszeczkę dłużej trwa. No i my również, że tak powiem, dostaliśmy klucze, tak jak to się robi we Włoszech i zaraz po podpisaniu aktu poszliśmy do mieszkania razem z poprzednim właścicielem, z Domenico, który nam wszystko tam pokazał.
Już jesteś w telewizji.
Zrobiliśmy to, moi drodzy. Właśnie wyszliśmy pół godziny temu od notariusza. Podpisanie aktu notarialnego to było 15 minut tak naprawdę, czyli w ogóle zupełnie inna rzeczywistość niż w Polsce, gdzie no przynajmniej z naszych doświadczeń już kilkurazowych to zawsze trwa około półtorej godziny nawet. A tutaj szybciutko dostaliśmy klucze, przyszliśmy teraz już z Domenico, tutaj pokazał nam, gdzie są liczniki, zostawił nam faktury wszystkie, na podstawie których będziemy przepisywać liczniki. No i wchodzimy, znaczy byliśmy już, ale teraz wchodzimy tak oficjalnie dla potrzeb filmu. No i to jest, słuchajcie, nasze nowe mieszkanie w Monopoli, wychodzi na to. <laughs> Trochę to dziwne, ale tak jest. Tu mamy najmilsze miejsce, czyli balkon. Balkon, balkon. Nieduży, ale jest i to nas cieszy. Na mieszkanie z tarasem nas nie było stać, ale balkon jest i to taki, że można usiąść. Halo! Tam za tym blokiem białym jest już Cala Porta Vecchia i morze, więc jesteśmy naprawdę 50 metrów od morza. Salon z kuchnią. Mieszkanie było tak naprawdę do niedawna wynajmowane, więc nie będziemy robić żadnego remontu. Taki był też nasz cel, żeby kupić mieszkanie, które jest po prostu do zamieszkania od razu i nawet myślimy, żeby może jedną noc już tutaj przespać. Łazienka. Tutaj Krzysiek się śmieje, że tutaj u góry jest pokój dla Ignaca, ale to it's not gonna happen.
I tajna drabina na górę.
Tajna drabina. I łazienka. Ma takie okienko wystające na klatkę, co jest ważne, bo wiecie, w tych starych domach, na starówkach włoskich nie ma wentylacji jako takiej, nie? Nie ma tych ciągów wentylacyjnych, więc to jest problem, bo no niestety czasami w tych mieszkaniach robi się grzyb po prostu, więc trzeba wietrzyć i dobrze, że tam jest okienko, bo to dużo ułatwia. To jest okienko na klatkę schodową. Można sobie zerkać, robiąc prysznic. Światło zgasimy. No i oczywiście jest jeszcze sypialnia, jedna i druga. Jedną Wam pokażemy, bo druga jest niezrobiona. Druga jest po drugiej stronie klatki i myślę, że to będzie takie osobne pomieszczenie, gdzie zrobimy jeszcze jedną sypialnię. No i tu mamy sypialnię i drugi balkonik, trochę mniejszy, taki francuski. Wszystko, słuchajcie, jest.
Telewizor.
<laughs> Telewizor.
Więc się cieszymy, bo będzie tu wygodniej i nam przyjeżdżać. No i mam nadzieję, że uda się, żeby też wynajmować to mieszkanie. Myślę, że na sezon letni już się uda.
Tutaj lingwistyczny, proszę bardzo, zagwozdka.
Tak, non accontentarti dell'orizzonte, cerca l'infinito. Niech cię nie satysfakcjonuje horyzont, szukaj nieskończoności.
Co nas czeka po kupnie mieszkania? Bo to Was pewnie bardzo interesuje. Jak wygląda później ta rzeczywistość? Dostajemy klucze, właściciel pokazuje nam, gdzie są liczniki. No i teraz należy zrobić to przepisanie liczników. To jest la voltura dei contatori. Osobno oczywiście woda, osobno gaz, osobno prąd. To są rzeczy, które trzeba zrobić od razu. Większość tych rzeczy da się zrobić internetowo. Wodę na przykład przepisałam przez maila, natomiast uwaga, tutaj trzeba mieć takiego autoryzowanego maila, PEC. To jest taka certyfikowana poczta. Można sobie założyć takiego maila. Ja go na razie nie zakładałam, bo nie był mi do niczego potrzebny. Jak będzie mi potrzebny, to go założę. To kosztuje tam kilkanaście czy kilkadziesiąt euro rocznie, taki mail certyfikowany. No ja w związku z tym, że mam szkołę <laughs> językową i mam troszeczkę znajomych Włochów czy moich lektorów, no to bez problemu to zrobiłam przez maila koleżanki. No i już dzisiaj nawet dzwoniłam do tych wodociągów pulijskich, żeby się upewnić, że na pewno jest wszystko ok. Pamiętajcie tylko, żeby podać tam na tym formularzu przepisywania adres Polski, bo oni wyślą Wam wszystkie faktury do Polski, natomiast no, muszą mieć ten adres. Jeżeli chodzi o wodę, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o prąd i gaz, dostałam od razu namiar do takiego po prostu punktu obsługi klienta w Monopoli. Pewnie jeżeli kupujecie gdzieś dom na jakiejś wsi włoskiej, no to troszeczkę ciężej się to zrobi. Monopoli jest no, miasteczkiem dużym, więc da się tam wszystko załatwić. Tam od razu poszłam i w 5 minut wszystko przepisaliśmy. Prąd, gaz i potem już wszystkie potwierdzenia i kody do logowania się przez internet. Przyszło mi to wszystko mailowo. Jeszcze nie przyszła mi żadna faktura, bo dosłownie miesiąc temu to przepisywaliśmy. Dzisiaj prawie, że mija miesiąc, odkąd kupiliśmy, wczoraj minął miesiąc, odkąd kupiliśmy, patrzę na mój kalendarz <laughs> ItalYOLO, odkąd kupiliśmy mieszkanie, więc tak naprawdę czekamy na te pierwsze faktury, które dopiero będą spływać. I dzisiaj dzwoniłam też do wodociągu. Z takich przydatnych kompetencji, jakie warto mieć w kontaktach z administracją włoską, to należy umieć robić spelling swojego imienia i nazwiska, a Włosi mają do tego konkretną tabelkę, którą Wam teraz pokazuję. Dla każdej litery jest inne miasto. Prawie wszystkie są włoskie, więc warto to wiedzieć, bo oni jakby używają, że tak powiem, w całym kraju tego samego. To jest bardzo zabawne, że nie mówi się jak u nas M jak Marzena, P jak Piotr, dowolne imię, tylko zawsze te same miasta, więc to warto wiedzieć. To jest taka kompetencja przydatna w kontakcie z administracją włoską.
Wszelkie podatki stricte związane z zakupem nieruchomości płaci notariusz. Jemu opłacacie, jego oczywiście wypłatę, nie niską, i tam są te wszystkie opłaty, znaczki jakieś skarbowe i tak dalej. I z takich dodatkowych opłat, jakie są później, no to oczywiście jest IMU, czyli jeżeli nie mieszkacie w domu we Włoszech, to jest 9% od wartości, ale uwaga, nie wartości kupionej, to nie jest podatek PCC jak w Polsce, tylko to jest podatek od wartości według państwa, od wartości rendita catastale, od wartości katastralnej mieszkania. Na szczęście te mieszkania w centrum historycznym, one mają niską wartość dla państwa, więc to IMU dla nas będzie bardzo niskie, typu 300 euro rocznie, co mnie cieszy bardzo. Jeszcze tam jest jakaś zniżka na to właśnie, że to jest, że tak powiem, mieszkanie di interesse storico, czyli ma wartość historyczno-kulturową. Więc to IMU nie będzie wysokie. I jeszcze jest jeden podatek, którym się też jeszcze nie zajęłam, bo do tego potrzebuję aktu notarialnego. IMU się płaci 2 razy w roku, więc do czerwca i do grudnia mam czas. A drugi podatek to jest TARI, czyli tassa sui rifiuti, czyli tak zwane śmieci, opłata za śmieci. I do tego też potrzebuję aktu notarialnego, więc będę się tym zajmować w kwietniu. No i są jeszcze spese condominiali, no oczywiście internet, ale to będziemy się też zajmować na miejscu. Do internetu wiem, że będzie trzeba chyba włoski numer telefonu mieć, ale to się będę tym zajmować już, jak będziemy w kwietniu w Monopoli. No i jeszcze dochodzą le spese condominiali, czyli no taki czynsz administracyjny, zależy gdzie kupiliście mieszkanie. Akurat w kamienicy, w której ja kupiłam mieszkanie, na górze jest mieszkanie brata, właścicielki mieszkania na dole, bo to była kamienica jednej rodziny. I tam są naprawdę tylko 3 mieszkania, wszystkie funkcjonują jako Airbnb i nie mamy tam żadnych spese condominiali, czyli nie ma tam żadnego czynszu. Po prostu jeżeli przyjdzie nam pewnego dnia remontować, nie wiem, fasadę albo dach, no to będziemy musieli zaciągnąć wspólnie kredyt, tak to wygląda. Nie ma żadnego funduszu remontowego czy sprzątania części wspólnych, po prostu jest tam kilka schodów, które jedna czy druga pani sprzątająca, która przychodzi, no myje <laughs> i tyle. Prąd na schodach tych 5 ja zasilam z mojego prądu, jakoś to przeżyję. Więc tyle. Więc no, ja na razie jestem pełna takiego optymizmu, bo szczerze mówiąc czytam bardzo wiele historii, jakie były przejścia, jak to ciężko. Ja sobie zdaję sprawę, że jeszcze nas wiele czeka przejść różnych, ale póki co idzie to gładko, względnie, oprócz tych wszystkich przygód, o których dzisiaj usłyszeliście. Więc no, na pewno tutaj jest dużym plusem to, że nie musimy robić remontu. I to już na początku drogi dużo ułatwia. Więc warto się czasem zastanowić, czy nie lepiej dopłacić nawet te 50 tysięcy euro i mieć już z głowy pewne rzeczy. Oczywiście ktoś powie, ale jak sobie zrobię sam remont, to przynajmniej wiem, jak to wygląda. Jasne, że tak. Decyzja należy do Was. Ja opowiadam tylko swoją historię, Ciąg dalszy nastąpi zapewne. I zachęcam Was do obserwowania wszystkich poczynań ItalYOLO. Ekspresowy kurs włoskiego, przedwyjazdowy kurs włoskiego to na pewno się Wam przyda oraz mój e-book Jadę do Włoch i interaktywny kurs od zera do kupienia na www.italyolo.pl, żebyście, jeżeli macie ochotę na włoską przygodę, ten język włoski zaczęli już dzisiaj poznawać.
To jest słodkie?
Jest bardzo słodkie.